Siemano widzowie, z tej strony Hubert. Dzisiaj jestem w domu mojego kolegi Leona i nie ma jego psa. I co tu jest? Zobacz, ta książka mówi X Y Z. Dobra, czego on znowu ode mnie chce? Ja mam siłkę, bo mam kupę Hubertowic. Co to? Idź za czerwonymi pochodniami, on goni mnie cisza. Co? Wytyfy? Bardzo dziwne. No i idę. O matko, będziemy musieli płynąć. No idę. Szybciej. Dobra, perłą się dropnę. Tu. O, idealnie trafiliśmy na kolegów. O chłopy, chłopca ma enchantowany miecz, nie? Uderzyć się naraz X D. Tak by to moja mama. Ciszej! Nie, remontem mam w domu. What the shit? Dobra, mam nadzieję, że nie dednę. Tu jest otchłań. A ja się boję tu schodzić. Dobra. Co? Twój pies, Leon. To jest serio jego pies? To jest jego pies! Ej, dobra, nie musi... Jak ja wyjdę? Na pewno nie perłą. No ja się perłą boję. Dobra, ryzyk. O shit, o shit, o shit! Jezus, panikowałem. Gdzie? Czemu mnie bije? What the shit? No nie, bo mnie to rzuci moje gówno. O. No nie! Rzuci mnie! O shit. O shit. Uuu. Ja nie trafię tam. Chłopie, ja perły zmarnuję. Ja perły zmarnuję.
Widzowie, sorry za taki ten tłok, bo naprawdę. O shit! O shit! Perła! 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 Nie! Moje itemy! Ja. Nie. Nie wierzę w to. No jak? Moje itemy. Moje itemy. Ale co ja mam za... Ja dead. Moje itemy. Nie wierzę w to, moje itemy. Wszystko przepadło. Ja. Nie mam zapasowych. Ej, dobra, idę do naszej bazy. No i to oznacza, że znowu od nowego początku. No nie. No nie no. Chyba że u góry mam. Najpierw pójdę do mojego wieżowca. Ja, no ale widzicie, no kurde. Głupi ja perłą rzuciłem, no i wszystkie moje itemy. Kupa Hubertowic też przepadło, no ja. Wszystko przepadło. Tu mam jakieś ity. Nie, no co to są za ity? O chłopie. Ty, mam tu jakieś. Ej, dobra, nie, jest lepiej. No tylko to... Kurczę, będę musiał sobie zenchantować, ale... No dlaczego wszystko poszło? Przepadło. Sami widzieliście, nie? Ja.
Nie, no oni, moi koledzy nie uwierzą w to, że ja dedłem, nie? I wszystkie itemy poszły. Co ja teraz zrobię praktycznie? Teraz praktycznie to jest koniec. Wszystkie itemy poszły się walić. I wszystko od nowa będę musiał zaczynać, no. No widzowie, naprawdę. Wszystko od nowa. Ciekawe, czy X Y Z mi coś da. Ja, to, to mojej mamy telefon. Ja no. Wszystko poszło. Ja. Muszę później powiedzieć kolegom. Nie, to moja mama, nie zwra- a, a możecie nie zwracać na to uwagi. No chłopie, mam miecz do dupy, on ma lepszy miecz. O! Najwyżej zabiorę mojemu koledze, teraz po drugie moje. Ale czy to jest to? Nie? Ej, dobra, nie jest git, ale... Kurczę. No ale... Wie, widzieliście, Kupa Hubertowic przepadła. Co my teraz zrobimy? Co jak ja to powiem? Bedrock przepadł! W dodatku. Ach, widzowie, czyli nowy początek to na razie.
Gdzie jakość spotyka dobrą cenę? W Carrefourze.